Na boisku w Soczewce rozegrano siódmy turniej piłki nożnej wolnych drużyn o Puchar Wójta Gminy Nowy Duninów. O miano najlepszych rywalizowało 8 drużyn z różnych stron powiatu.
Kolejna impreza integracyjna, tym razem w Soczewce. 16 lipca mieliśmy regaty w Nowym Duninowie, dzisiaj piknik wakacyjny w Soczewce. Po raz siódmy organizujemy turniej wolnych drużyn. Grają zawodnicy z powiatu płockiego. Mamy dzisiaj turniej międzynarodowy, bo grają również przedstawiciele Ukrainy. Dwie drużyny z Ukrainy, młodzi chłopcy. Bardzo się cieszę, tutaj mieszkają na terenie Soczewki. Wystawili dwie drużyny i dzisiaj będziemy kibicowali i Ukrainie, i naszym drużynom, wolnym drużynom sportowym.
Najmłodszym zawodnikiem był 7-letni Marcel. Rywalizację o Puchar Wójta Gminy Nowy Duninów wygrała drużyna Starosta Team, gdzie kapitanem był Sylwester Ziemkiewicz, starosta płocki.
W tym roku postanowiliśmy jako nasz team starosta wystartować w tej imprezie, która właśnie od lat odbywa się na terenie gminy Nowy Duninów. Cieszę się, że właśnie takie inicjatywy sportowe, ale też i integrujące społeczność, ponieważ wiemy, że ta impreza jest połączona z takim piknikiem, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno najmłodsi, ale też i starsi potem, że takie imprezy wracają na mapę, jeżeli chodzi o powiat płocki i wiele tych bardzo ważnych przedsięwzięć jest reaktywowanych. To cieszy, ponieważ widać, że mieszkańcy chcą się spotykać i tego po prostu potrzebują.
To bardzo ważne wydarzenie sportowe, zaznacza Iwona Sierocka, wicestarosta płocki.
Trzeba promować sport. Sport to zdrowie, jak każdy wie. Pogoda, jak widać, dopisała, chociaż rano było różnie. Już wiem, że organizatorzy troszeczkę się obawiali. Wiele drużyn już jest gotowych po rozgrzewkach i zaraz rozpoczynamy zmagania tutaj na boisku. Będzie wiele emocji. Dla nas wszyscy są wygrani. Samo podjęcie wyzwania jest czymś wspaniałym.
Wśród startujących drużyn były również dwie, w których zagrali obywatele Ukrainy mieszkający na terenie gminy Nowy Duninów.
Mieszkają tutaj u nas od 24 marca, więc jest to dosyć długo i staramy się angażować to środowisko w różne poczynania, które organizujemy w ramach takiej integracji tutaj na terenie gminy Nowy Duninów. Więc uczestniczą w różnych imprezach, świetnie grają w piłkę i, że tak powiem, to była ich inicjatywa dzieciaków ukraińskich, żeby zorganizować im mecz. I to już jest w sumie ich trzeci mecz, w którym biorą udział.
Więc dzisiejszy taki nasz festyn to jest międzynarodowy festyn.
Podczas całego turnieju emocji nie brakowało na boisku. Każdy chciał wypaść jak najlepiej. Ostatecznie drugie miejsce zajęła drużyna Family Team, trzecie Ale Mamy Ese. Nagrodzono również najlepszego bramkarza, strzelca, autora najpiękniejszej bramki. Ale jak zaznacza wójt gminy, w tym turnieju ważny, ale nie najważniejszy jest wynik.
Przede wszystkim zabawa, jeszcze raz zabawa. Mamy wakacje, pogoda dopisuje, dużo słońca, dlatego też bardzo się cieszę, że w dniu dzisiejszym będziemy mieli odrobinę rozrywki, odrobinę zabawy na pikniku wakacyjnym w Soczewce.
Tradycyjnie przy okazji turnieju odbył się piknik wakacyjny. Połączenie tych dwóch wydarzeń świetnie się sprawdziło. Dla najmłodszych przygotowano dmuchańce i mnóstwo innych atrakcji. Nie brakowało dobrego jedzenia, o które zadbało Nadwiślańskie Stowarzyszenie w Woli Brwilańskiej. Impreza trwała do późnych godzin wieczornych.